Tak, widzę, że niektórzy, niektórzy ludzie muszą się każdego dnia odezwać. <laughs> Jest jeszcze...
Tak, mają na imię Marcin.
Wiesz co?
Okej, jesteśmy.
Bardziej na powinno być spoko. Chcesz ten, czy...
A mogę tutaj, okej. Okay. Dobra, bo właśnie ludzie się śpieszą na pociągi, mało czasu, więc ja w trakcie przygotowania Lightning Talka na, napotkałem problem taki, że nie mogłem się dobić do swojego serwera domowego, więc przygotowałem drugiego Lightning Talka jeszcze. Jak się dobić do swojego V P N-a, jak ci V P N padł, odpalić shuttle'a. To jest takie, taki tool, który za pomocą S S H tworzy wam połączenie V P N i macie swoją sieć domową u siebie na laptopie, skądkolwiek. Miałem, mam na ten temat kilka slajdów, natomiast szkoda trochę teraz czasu, więc... No nie, no dobra, powiem kilka rzeczy. Nie wymaga to po stronie serwera niczego poza S S H, on po prostu bierze tego swojego, bierze swoją Pythonową końcówkę i odpala ją na serwerze i zaczyna tam robić routing. Bardzo fajny tool. Kilka rzeczy z manuali, natomiast w praktyce to jest tak. Po prostu podłączyłem się do swojego serwera. Netrunner, on jest w konfiguracji, to jest jego nazwa, on jest w konfiguracji mojej do, do S S H slash config i podałem po prostu maskę sieci, adres I P tego konkretnego serwera z gitem, do którego się chciałem dobić. Podłączyłem się. Można też podać całą sieć, można podać w ogóle zero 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 slash zero i w ogóle zrobić sobie routing cały przez jakiś zewnętrzny serwer. No i w I P tables widoczne jest to w ten sposób na redireccie. Działa. Dobra, a teraz już do konkretów, czyli do tej, do tego, co chciałem powiedzieć. Taka teza. To już jest środek Linuxa na desktopie, nawet na laptopie, a nawet było to już kilka lat temu. I teraz taka historia z zupełnie innej beczki. O sporcie wideo i podcastach w Linuxie. Ja kilka lat temu wymyśliłem sobie taką rzecz, bo no w sporcie byłem aktywny zawsze, od wielu, wielu lat i wymyśliłem sobie jakieś takie z grubsza dłuższe zawody, takie, które trwają około szesnastu godzin i chciałem je ukończyć. Tylko że te zawody składały się z trzech części, trzeba tam było pływać, na rowerze jeździć i też biegać i to wcale nie mało, bo to było dwieście dwadzieścia sześć kilometrów razem i to w górach, tam daleko na północy w Norwegii, w wodzie woda, temperatura wody trzynaście stopni, cztery kilometry do przepłynięcia w około godzinę, półtorej może, potem na rowerze to sto osiemdziesiąt kilometrów po przełęczach, takich bardzo mroźnych i potem jeszcze bieg czterdzieści dwa i pół kilometra to jest pełny maraton, gdzie biegnie się cały czas do góry i wbiega się na górę wysokości Babiej Góry, troszkę wyżej nawet. No i teraz jak to zrobić? I co ma z tym wspólnego Linux? Kosztowało to kilka lat przygotowań. Nie miałem zielonego pojęcia, jak się trenuje do takiego czegoś, więc tak jeszcze kilka zdjęć. Najpierw właśnie piąta nad ranem to się wyskak-, tak wywa-, wywożą nas na środek tego fiordu i tak trzeba wyskoczyć do tej wody, a potem się płynie przez te cztery kilometry, płynie, płynie, tam jest naprawdę zimno i są czasami orki i tak dalej w tej wodzie, <laughs> więc jest wesoło. Potem, potem się jedzie, a jak się jedzie, to jest naprawdę zimno. Ale człowiek jeszcze mokry, bo przecież nie, nie ma, nikt się nie suszy, po prostu się przebiera z tej wody, z tej pianki i ogień na rower, nie? Tam śnieg i tak dalej, lodowiec w tle. No a potem się biegnie właśnie na tą taką górę, są takie fajne napisy. <laughs> No, to, to klimat jest niesamowity, to jest ta góra, najwyższa góra Telemarku, Gaustatoppen. W zasadzie to Mount Gasta. No i to piętnaście godzin czterdzieści minut, to już na mecie, na samej górze. Dobra, i jak takie coś osiągnąć? Po pierwsze, ja czytałem tony książek treningowych, wiele metodologii treningowych, kontaktowałem się z różnymi trenerami z A W F-ów, tak żeby się dowiedzieć mniej więcej to jak. Popełniłem wiele doświadczeń, znaczy wiele błędów. To, co mogę wam powiedzieć, jeśli się interesujecie treningiem, trening musi, musi zostać odbyty, to jest bzdura. Trening właśnie nie musi zostać odbyty, trzeba trenować mądrze, tak żeby się nie przetrenować, ale też żeby ten postęp był cały czas. Więc ja chciałem zastosować podejście te, które stosuję w pracy od wielu lat, czyli data, data driven, czyli chciałbym mieć jakieś metryki, które mówią, czy ja idę do przodu, czy do tyłu, czy nie jestem przetrenowany, co jest istotniejsze w triathlonie na takim, na takim dystansie, bo to jest jedna z największych puła-, jedna z największych pułapek. Więc no, jakie te metryki, jakie, jakie K P I, czy tam, prawda, S L I, no, tętno, moc i tam jeszcze na przykład tętno spoczynkowe, tętno maksymalne, tętno na progu i tak dalej. Jak opisać trening liczbami? No i właśnie, tutaj wchodzą w grę jakieś aplikacje do analizy, no bo można sobie założyć pasek tętna, można mieć rower, który mierzy moc, można mieć w pływaniu pomiar czasu każdej długości, każdej długości basenu w zegarku na przykład, no ale jak to wszystko przeanalizować? No i jest taki program open source'owy, nazywa się Golden Cheetah. Tutaj go mam. No i z każdego treningu można sobie kilka wykresów tam wyświetlić, zobaczyć, jak tam wygląda spadek mocy. Dzięki temu wiemy mniej więcej w czasie, czy ta moc nam rośnie, czy maleje, w jakich strefach mocy jest lepiej, czyli czy na przykład ja na dłuższy dystans sobie poradzę lepiej, czy może na krótkim dystansie, czy trenuję się bardziej w kierunku sprintera, czy długodystansowca. Więc ten program jest fajny i go bardzo polecam. Co dalej? No na przykład tak wygląda wykres jeszcze z innego programu, gdzie na niebiesko jest pokazane, to są w ogóle cztery sezony chyba, albo pięć. Na niebiesko jest pokazana forma, tutaj rosła słabo, tu rosła słabo, tutaj już lepiej, a tutaj była ta forma z tych zawodów, więc ona była od samego początku, od w zasadzie listopada do sierpnia równo rosła z jedną kontuzją po drodze, więc było spoko. No i tutaj już się nauczyłem. Więc dzięki, jak widać, dzięki takiemu podejściu data-driven ten wzrost formy treningowej rośnie już dużo lepiej, a nie takie ząbkowanie albo w ogóle jak wcześniej. Fajna sprawa. No i na przykład czas spędzony w strefach mocy odpowiednich na rowerze albo czas spędzony w strefach tętna w trakcie biegu w ciągu ostatnich miesięcy. Widać, że tutaj dużo w strefach tlenowych, tych niskich, tak żeby się nie zajechać, troszkę treningów takich interwałowych i tak dalej. Fajna rzecz. Dobra, teraz pływanie. Z pływaniem jest jeden wielki problem. Jak ktoś tego nie robi od małego, to potem trzeba poświęcić na to dużą ilość czasu, dużą w sensie lata. Bo w kraulu to, czy ruszamy ręką tak, czy ruszamy jakoś tak, czy tak, to jest gigantyczna różnica, a jeszcze trzeba ciało ułożyć i tak dalej. Więc jedną z najważniejszych rzeczy w pływaniu jest analiza pływania, analiza wideo. Można chodzić do trenera, który was będzie uczył przez lata, natomiast jeśli chcecie coś, coś zrobić szybko i dobrze, to dobrze jest regularnie nagrywać sobie wideo z góry, z boku, z dołu i tak dalej, a potem to jakoś przeanalizować. Więc ja miałem takie podejście.
No i zastanawiałem się, jak, na, jak z tą analizą wideo na Linuxie. Kilka lat temu miałem to szczęście, że byłem tu na prezentacji świetnej na temat Blendera. Przypomniałem sobie Blendera i okazało się, że w Blenderze jest coś takiego jak... Gdzie ty jesteś, Blenderze? Tutaj. Jest coś takiego w Blenderze jak... Yy... Oj, tutaj jesteś. Właśnie, wideo edycja. Poza tam renderingiem trzy D, animacjami i tak dalej, można sobie włączyć zwykłą tą liniową edycję wideo, można sobie sklecić kilka filmów naraz i dzięki temu na przykład widać ewidentnie, jaki jest postęp pływania w czasie. No to są odstępy trzymiesięczne i po prostu już widzę, że na przykład gdzieś tutaj mi ucieka ręka w bok, a tutaj już nie uciekała, był postęp, bo wyłapałem to wcześniej, prawda? I tak dalej. Więc to wszystko za friko. W sensie Blender instalujecie zwykłym Blender. No tak. Tak, jasne, że tak. W sensie, jak to jest normalny basen i nie prowadzi żadnych zajęć takich, tych, no zajęć po prostu zajęć komercyjnych, no to nie ma problemu. Wystarczy tylko kulturalnie podejść do ratownika i się spytać, czy to nie będzie problem. To tylko, tylko tyle. Yy, no. No bo może być problem na przykład dużo ludzi na to, że którzy mogą sobie nie życzyć, prawda, żeby ktoś nagrywał przypadkiem też ich. Yy, dobra, no i w tym Blenderze można to wszystko bardzo fajnie ogarnąć. Problemy, yy, na przykład jak nagrywacie jakąś kamerką jeden film trzydzieści F P S ów, inny sześćdziesiąt F P S ów i potem staracie się to włączyć, złączyć właśnie w takie jedno, no to można, trzeba odpalić F F M P G i to przekonwertować do tej samej liczby klatek, bo Blender sobie z tym nie radzi. E, tak, to była analiza wideo, my to robimy cały czas z kolegami nadal, e, no i jest fajnie. A programy komercyjne do analizy wideo są naprawdę drogie, tak więc fajnie odpalić Blendera. A jeśli chodzi o podcasty, no bo to się wszystko skończyło, fajna historia. Dwa lata temu te zawody miały miejsce, potem sobie złamałem nogę i miałem trochę czasu, żeby <laughs> o tym poopowiadać. I pomyślałem, że było, było tak, że coraz więcej ludzi się pytało, w jaki sposób, jak trenować, czego ja się tam nauczyłem i tak dalej, i tak dalej. No nie ma tyle czasu, żeby poświęcić go każdemu z osobna, więc zacząłem robić podcasta. No i znowu, jak się robić podcasty na Linuxie? No to na Linuxie to po prostu Audacity. Bardzo fajny program, który jest bardzo lekki i po prostu działa. Wystarczy kupić sobie jakiś mikrofon, który ma ręce i nogi i likwiduje jakieś szumy z okolicy, a potem po prostu nagrać, pociąć, nauczyć się i sio. Więc yy, polecam. Mm. Co więcej? To są dwa adresy. Ten drugi to jest właśnie adres ten, gdzie robiłem na początku bloga, a potem każdy wpis na blogu wrzuci, oklepałem jeszcze podcastem, bo stwierdziłem ze statystyk, że ludzie wolą słuchać niż czytać i w zasadzie to tyle. Fajna sprawa. Tak więc jak widzicie, wszystko było, wszystko ogarnąłem w Linuxie bez kupowania komercyjnego programu i tak naprawdę bez większej, takiej jakiejś większej granicy wejścia. To znaczy łatwo mi było się tego nauczyć, bardzo łatwo wręcz. Więc jakbyście potrzebowali, to polecam. Dzięki.